I witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Elexa, gdzie zwiedzamy kopułę, ale to zaraz. Dlaczego? Ponieważ najpierw chciałbym tam te pająki zabić, co były przed. Tutaj zobaczymy, co jest tutaj. Tutaj są pajączki.
Trzymajcie się blisko, walczcie razem. Uważaj!
Miło mi, mamy lód, idziemy sobie, mam duży. Tu coś może być dużego. Ła, tam jest ich ogromna ilość. Mamy ten tak super atak, nie? Z tego. Mało to ich nie było. Ale elex w czystej formie mają w sobie. To chyba mnie najbardziej cieszy. Całe leże ich zniszczyliśmy. I to chyba złoto. No nie, jak mówiłem, że siarka to złoto. Jak mówię, że złoto to siarka. No dobra, zdobyliśmy dużo, bym powiedział, czystego eleksu. O, banici. Przy okazji jakieś surowce. No nic, możemy wracać do naszego pięknego budyneczku. Jednak ta broń jest, nie jest jakaś super silna i wszystkie naboje żem wystrzelał. Mi ona będzie potrzebna, te naboje, żeby zrobić, wiecie, żeby później na te cyklopy mieć ogień. No tu coś jeszcze chyba jest. O! Ta. Tak myślałem. Ale to już jest, wiecie, delikatne, to już nie jest takie straszne. To jest jakaś dziwna moc i zmutowały się te wszystkie robale.
Dalej mi się podoba ta zbroja, nawet nie wiecie, jak mi się podoba ta zbroja. To jest ten taki miłość er pe gów, taka, taka ta przyjemna część, kiedy wiecie, biegniecie, już macie te, wiecie, zbroję, ten... I tak naprawdę, że przeszliście jakąś dłuższą drogę, żeby to osiągnąć.
Niedobrze. Bardzo niedobrze.
Wiemy, że ukrywacie się wśród skał. Jesteście tak zadufani w sobie, że chcieliście bawić się z nami w Boga? Kim jesteście, by decydować o tym, kto ma żyć, a kto ma umrzeć? Co to za tajemnice? Magalan żąda odpowiedzi!
O jest, to czasy pewnie jeszcze jak ludzie byli i ta akcja się miała stać. I nie wpuszczali wszystkich. Widzę tu korki.
Zacząć rozpuszczać pogłoski, że najbezpieczniej jest na wybrzeżu. To powinno zatrzymać falę migracji i pozwolić nam dokończyć pracę. Wie pan, jakie są warunki. Świat się zmieni i to my zdecydujemy, kto przetrwa.
Ło, straszne. Regulamin bezpieczeństwa. Uwaga, osoby przydane osobowe, do, no... Dobra. Wszystkich nie wrzucali, jak widzę. Bardzo oszczędnie. Trzy się zniszczą.
Nie.
Czekajcie, muszę pomyśleć. Tylko teraz ten trzeci łamie się.
Nie.
Ten łamie ten.
Nie.
Nie, dobra.
Nie.
Dobra, muszę pomyśleć. Dobra, mamy to.
Łatwizna.
Łatwizna stracił tyle tego. O, ale selekcji to trochę. To mnie cieszy. Jest już noc, wiecie co? Prześpimy się do rana. Jak mamy tutaj możliwość, to czemu nie? Och, piękne światło. Pada tutaj przez...
Mam złe przeczucie co do tego miejsca.
Ale przespaliśmy się w nim, więc powinniśmy być bezpieczni, jak nic, nic nas nie zaatakowało.
Ale tu byli uchodźcy, patrzcie, ile to jest rzeczy. Ciekawe mnie, dlaczego taki stan jest dobry tych wszystkich rzeczy, jeżeli to naprawdę dawno było już. Wiecie, to już było dawno, tam sto lat mówią, że już minęło. Słyszałem jakąś bestię z tej strony, to coś jest na górze.
Uważaj!
Tak myślałem. Jakiś sz- szlamopluj. Siedzi sobie i tylko warczy mi tutaj.
Zróbmy to!
Ładne miejsce, takie wiecie, odrzucone od wszystkiego, z stworkami, które sobie mogą żyć w jakimś takim mini ekosystemie.
Jak widać, nawet tutaj da się żyć.
O, jest bar. Ty, a gdzie ludzie? Czy tutaj byli ludzie? O, paczka papierosów jeszcze. Czy ludzie sobie... Ale ładnie, nie? Nas... O kurde. Chciałem powiedzieć, ale ładnie. To trzeba uważać na gniazda ich. Że tu coś jeszcze urosło, nie? To jest to. Kopuła wykonała swoje zadanie. Dobra, możemy stąd chyba wyjść. O, jeszcze jakieś zioło. Boże, miałem dzisiaj kończyć tą grę, a ja kurde na razie tylko chodzę po świecie i sobie zwiedzam. Jeszcze są miejsca, które chciałbym sobie tamto jezioro lawy zobaczyć na przykład.
Ta, jezioro lawy byłoby ciekawe. Tam jest dużo stworów. Trzeba było zdobyć też amunicję, raczej kupić do granatnika tego naszego. Co tu jest?
Uważaj! Możesz na mnie liczyć.
Ale dźwięk miał przerażający, jakiegoś większego stwora, nie takiego nie tutejszego. Dobra, tu będą szły.
Uważaj!
Dobra, zawsze coś zabiliśmy dodatkowo.
Poczekam tu na ciebie.
Tam nie wejdziemy, nie mamy stroju. Fucking hell. Tam jest zepsute powietrze. Tam jest jakieś źródło eleksu, ale tam czuję, że coś będzie, będzie chciał nas zabić. Tam już widzę jakąś bestię czerwoną. Nie, to jest jakiś robot.
Stacja ładowania. Tylko po co? To technologia albów lub kleryków. Ale co ona tu robi?
Powinniśmy iść. To niebezpieczne miejsce.
Jest, w czystej formie, nie no, ale dziwne miejsce, nie? Ciekawe. Nic tu nie ma, myślałem, że będzie jakiś stwór wyskoczy zaraz. Oj, nie ma czystego. Żeby to chociaż tam był, to chociaż dwa będą. Dwa to zawsze coś. Jest.
Została nam jeszcze jedna kopuła do ogarnięcia i wracamy. Wiem, że jedno tam prowadzi na górę, bo co pamiętam, jak wyszliśmy z hortu tym tylnym przejściem.
Zajmę się tym.
Zmutowany robak. Jajajaj, dzisiaj mój nos nie daje mi za wygraną. Ale jest elex w czystej formie, więc mnie to cieszy. Popatrzcie, one tu przywędrowały, bo ich tu nie było wcześniej. To się da wejść do środka. Albo nie. Czekajcie, muszę nos wydmuchać. Dobra, nosek wydmuchany, mogę się tylko napić. I lecimy. Mam nadzieję, że nie kichnę znowu. Ja mam coś takiego, że... O, aha, mogliśmy tędy. Że mój nos jak się wydmucha, to bardzo łatwo znowu dojdzie do stanu, gdzie będę musiał kichnąć. Co niezbyt jest przyjemne. Choć ja lubię kichać. W sensie, wiecie, to jest jednak przyjemne uczucie. Nie wiem, jak wy tam macie. Ale... Ale nie wiem, co się dzieje.
Trzymajcie się blisko!
Ale się...
Idźcie razem!
Zmutowane.
Nie ujdzie ci to na sucho.
O, Jezuniu, jakżem się przestraszył. Wyszły z tych swoich kryjówek główienka. Nawet ich nie zauważyłem, przyznam osobiście. To wygląda strasznie, ale jest jakieś wielkie drzewo na środku. Ciekawe, co tu żyje jakaś istota. Spanikowałem. Ale to chyba widzieliście.
Zajmę się tym.
Tu coś wyskoczy?
Uważaj!
Siedlisko robali. Ale mają dużo expa i jak City ogólnie. Wszystkie takie rzeczy, co mi są w miarę potrzebne.
Jezu, muchy mnie atakują. W realnym życiu oczywiście. Te, o których mówiłem chyba ostatnio, bo dalej nagrywam tego samego dnia. Jeszcze nie poumierały mi tutaj. Pewnie jeszcze z dzień. A to jest, nie, jak życie znajdzie sobie miejsce, żeby, wiecie, żyć. Będzie miał takie muszki, owocówki, cyk, jakieś owoce, one zaczną się mnożyć na potęgę, stworzyć cywilizację. <laughs> Raczej żartuję, cywilizację, ale wiecie, o co chodzi. Ja skoczę jeszcze tutaj, żeby tylko zdobyć ten teleporter. Wtedy pójdziemy chyba na jezioro piekielne. Chcę zobaczyć to jezioro lawy. Tak, a chciałbym teraz ten konwerter sobie odpalić, raczej ten konwer-, konwerter, e, ten znacznik sobie odpalić, bo kurde, potem będę chciał się tam tepnąć, to wolę, wiecie, mieć już go mieć zaznaczone i od, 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 odblokowane. Pójdę se górą, bo może jeszcze spotkamy jakiegoś pajączaka. Tam się można dostać, widzę. Z tego wzgórza, chociaż tam nie myślę, żeby coś było ciekawego. Cykle, ja bym cię pokonał, ja bym cię I love you pokonał, ale ja nie mam jak. Nie mam, nie mam bomb. Więc zostawimy się w spokoju, co nie? Dzięki. Chociaż z nim doszedłem do porozumienia.
Zróbmy to. Zajmę się tym.
Dobra, bierzemy lód, tam są jeszcze pajączki. Tu coś jest na dole jeszcze. O właśnie, zmutowane pajączki.
Zróbmy to.
Zróbmy to, namawiasz mnie, namawiasz, a nie działasz.
Możesz na mnie liczyć.
Właśnie widziałem, jak mogę na ciebie liczyć. Świetny strzał. Nie powiem. Dobra, tam jeszcze widziałem pajączki.
Zajmę się tym.
Kolejny cyklop. Nie mam ognia, żeby was pokonać. Chociaż mógłbym zdobyć. Iść do towaru, jeszcze sobie kupić amunicję. Chyba od razu skoczę to zrobić.
Jak ktoś mógł coś takiego wymyślić i zbudować? Ciężko uwierzyć w to, że Albowie byli kiedyś ludźmi.
Dobra, tego nie mogłem wyłączyć. On jest cały czas jakby włączony. Muszę mieć kod chyba, nie? Mógłbym to ewentualnie sprawdzić, bo tutaj mam załatwione przeciwników. Tutaj nie ma żadnych przeciwników. Dobra, tutaj mogę zgasić tylko to. Ten znacznik. Zobaczymy, bo nauczyliśmy się jakby konwertery odpalać. Konwerter to, to waży, nie mam żadnej notki, jak go wyłączyć, ale wejdźmy sobie. Tu nie ma przeciwników, to... A zaraz się po prostu cofniemy do towaru, żeby kupić sobie naboje na te bum, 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 bum ogniste. Na ten miotacz. No to jak tutaj z nimi walczyłem, jak było ciężko ich pokonać. Ciężko, ciężko ich pokonać, bo wiecie, ja miałem mało hapsa, ginąłem na bardzo szybko. A teraz to ja tych albów koszę jak chcę. O! Mogę go wyłączyć dokładnie, to chciałem zrobić. A na górze jest nagroda, która jest zablokowana, widzicie? Ciekawe, ale dobra, konwerter wyłączony. Korn, konwenter, kornwenter, ko, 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 kornwenter, cholera wie.
O, tutaj nie byłem, czyli tak, ta brama była zamknięta, dopóki nie wyłączysz konwertera, to jest chyba zamknięta wtedy, ta, i to są rzeczy. To są rakiety plazmowe, siedem. Nie. O Jezu. O. Tyle elexitu. I'm so happy and I know it. Ale fajnie. Kupimy sobie z dwadzieścia, czterdzieści granatów chociaż, żeby mieć na wszelki wypadek, na jakichś tam cięższych przeciwników, których trzeba będzie wybuchnąć. Witamy. Boże, ile już tą grę gram. Na Steamie mam ogólnie dwa razy więcej godzin. No to może nie dwa razy, ale dużą ilość. Ten czołg świetny. Fajnie wygląda.
No ja.
Dobra. Na pewno chcę granatów kupić. I ty masz podobno amunicję, rakieta odłamkowa.
Odłóż broń. W końcu udało ci się zrobić coś.
No.
Co masz do...
Jeszcze wezmę sobie cyk, dwadzieścia. Chcę zobaczyć to. Jeszcze tu jedno coś było.
Odłóż broń. W końcu udało ci się zrobić coś sensownego.
Granaty sobie ustawimy oczywiście. Może ty będziesz miał wybuchający granat, rakieta wybuchowa. Nikt nie ma z was. No to jest do kuszy będzie. Nic nie macie. Ale jesteście. No dobra. Na pewno nie ma tego w Abessie. Oni są, znaczy Abessie. Eee, jak to się nazywało to miejsce? W Goliet, w sensie... Uff. Aha, oni siedzą tutaj, ta? Nie wiem dlaczego nie w tym obozie, tym co teraz znaleźliśmy. Ale dobra, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem iść jeszcze na jezioro lawy. Góry Tawaru. Tu też nie byłem.
Cia, jezioro lawy mnie ciekawi, wiecie? To będzie nasz nowy cel misji. Przejścia, dojścia, zobaczenia, co tam jest.
To musi mieć ze sto lat. Można by pomyśleć, że przez ten czas czegoś się nauczyliśmy.
No to ma na pewno więcej lat, wiecie, w sensie niż nawet cywilizacja. Myśmy tam mieli samochody, wszystko to jest też zabytek. A taki zabytek przeżył, nie? To jest w ogóle ciekawe. Dobra, i jezioro lawy. Zmierzamy tam. Tu z chimery. Chimer tutaj dużo było, pamiętam.
Zróbmy to! Zajmę się tym. Trzymajcie się blisko! Walczcie razem!
Jakie przywitanie, nie? Będzie miło, przyjemnie, chodź, zagraj sobie w grę. No na pewno. Ale górski troll, ty jesteś za silny pewnie. Z ciebie mam gdzieś. Serio, tego trolla nie chcę ruszać. No nie wiem, silni są ci przeciwnicy niektórzy. Czy to jest przed nami? Ta. Jezioro lawy. Tutaj chyba lepiej będzie uważać. Na tamtą stronę trzeba przejść. Żeby nie wpaść przypadkowo. Nie doleciałbym. W sensie wolałbym nawet nie ryzykować.
Uważaj!
Pamiętam, jak te szpony były dla mnie potężne.
Uważaj! Zajmę się tym.
Dobra, what the fuck is this? To tam ma dwie nogi, nie? To tam żyje chyba. To wygląda przerażająco. O, to jest jedno z tych główien.
Uważaj!
Bestiobi. Tam pójdziemy w kolejnym odcineczku. Do zobaczenia. Cześć!